Powtórz to jeszcze raz.
I zobaczyli las.
Los krzyży Krystyna.
Proszę mnie tutaj planu nie psuć.
No uparli się, no uparli się i koniec. No uparli się, no. Przyjął na klatę.
Nie strzelać do pianisty.
Krę, kręć Robert, kręć, na kolanach już jest.
Takie sceny.
Już był na kolanach.
Uważaj, bo jak się za, będą chcieli dobić, będzie gorzej.
Już był na kolanach.
Nie, Najgorsze, że trzymają nas w szachu. Nie mamy drogi odwrotu.
No to ognia, nie? A co se będziemy?
To jest tak zwana wielka panorama.
No dobra, większą się babci sranie, jedziemy po
No.
O.
całości. Którego kręgla?
Żona się stęskniła.
Trzeba się chyba bronić.
Tak?
Cicho teraz. Mikołaj dzwoni.
Halo? Żyję.
Kto, kto to jest Mikołaj?
E, w Adrszpachu, w Skalnym Mieście. No.